Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Iza z kanału. Przychodzę do Was z fajną historią. Poczekajcie, zamknę tą zmywarkę, żeby nie było. Przychodzę do Was z fajną, nową serią w Toca Boca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tym razem stworzyłam jednoosobową rodzinę. Dokładnie, widzicie dwie postaci, ale naszą główną postacią jest Aśka. Aśka jest człowiekiem pracą. To jest człowiek praca po prostu. Ona pracuje przez cały czas, ma y, agencję nieruchomości i agencję modelingową, więc po prostu jest wszędzie. Uprawia fitness, chodzi na siłownię, ma jeszcze trzy psy. Zobaczcie swoją drogą i w co było w poczcie piesek Czał Czał, który ma fioletowy język. Jako jedyny pies ma fioletowy język, więc po prostu jest hitem. Aśka jest człowiekiem torpedą, naprawdę jest jej wszędzie pełno. Natomiast Stefcia, Stefcia to, pani Stefcia to jest taka fajna pani kucharka, która tutaj gotuje, przygotowuje posiłki dla Asi i czasami jej pomaga w domu. Pomaga jej przy pieskach, czasami je wyprowadza, kiedy Asia nie ma czasu. Asia nie ma czasu przez cały czas, więc ostro. To są dwie główne postaci, którymi dzisiaj się zajmiemy. Zobaczycie, o co chodzi w tej historii, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i tymczasem buziaki, miłego oglądania. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to proszę zostaw subskrypcję, kciuk w górę, dzwoneczek i komentarz. Lecimy. Stefciu, Stefciu, słucham pani Asiu. Czy mogłabyś mi przygotować śniadanie? Oczywiście. A na co ma pani dzisiaj ochotę? Hmm, standardowo, tak, pancake. Zgadza się. Bekon, oczywiście. I jajko sadzone. Ach, pani Stefciu, pani zna mnie idealnie. No troszeczkę. Znam panią od dzieciństwa, więc tak, oczywiście. Dobrze, Stefanio, ja idę pracować. Proszę, zrób mi jeszcze kawę. Zawołaj mnie, jak będzie wszystko gotowe. Oczywiście, dziękuję bardzo. Nie mam czasu, oj, nie mam czasu. Gdzie jest moja komórka? Gdzie jest moja komórka? Szybko szukam mojego telefonu. Gdzie on jest? O rany, już dzwoni. Tak, słucham? No tak, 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 już zasiadam do komputera, możemy już zrobić ten meeting. Oczywiście, dobra, lecimy. O rany, jaka ona jest zapracowana, biedaczka. Muszę jej przygotować pyszne śniadanie, żeby była szczęśliwa. Dobrze, na początku jajeczka. Dwa jajka chyba starczą. Dobrze, boczek. Jak ona kocha... O, kurczaka zrobimy na obiad, jak ona kocha boczek. Plaster boczku. Może jeszcze jakieś warzywko do tego byśmy dali. Wszystko się smaży, jeszcze tylko kawka. Gdzie te wszystkie kubki? A, w zmywarce pewnie. Bardzo kawka. Mamy wszystko gotowe. O rany, zapomniałam o pankejkach. Pani Asiu, No dobra, to takie są ustalenia. Okej, okej, trzymajcie się, za godzinę spotykamy się znowu i omówimy to wszystko. Dzięki. Już lecę, już lecę, pani Stasiu, muszę szybko zjeść, nie mam czasu. O nie, proszę nie zjadać tak szybko. Wszystko jest bardzo gorące, nie chcę, żeby pani się oparzyła i nie daj Boże dostała refluksu żołądka. Spokojnie, spokojnie, dam radę. Och, pyszne jajeczka, ależ pani jest cudowna. Z panią na diecie ciężko być. O rany, jakie to wszystko pyszne, jeszcze syrop klonowy i moja kawka. O rany, jak się cieszę. Dziękuję pani Stefciu, co ja bym bez pani zrobiła? Dziękuję bardzo. Biorę kawkę na wynos i lecę do swojego pokoju. Kawka na wynos. <laughs> Zawsze mówiłam, że ma pani zdolności wokalne. Dobrze, to ja tutaj wszystko posprzątam i chyba skoczę na jakieś zakupy na obiad. Na co ma pani dzisiaj ochotę? Zjadłabym kraba. Kraba? Da się zrobić. Czy spodziewamy się kogoś? Nie, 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 ja nie mam czasu. Dobra, lecę, dziękuję. Ach, tylko te telefony. Jestem taka zmęczona. Ojej, co się dzieje? Czuję się bardzo dziwnie. O nie, tylko nie to. O nie. O rany, co się dzieje? Właśnie nie wiem, poczułam się gorzej. Ojej. Uuu, uu, ble. O rany, pani Asiu, pani wymiotuje? Tak, tak, troszkę lepiej mi się zrobiło, ale czy może mi pani zrobić ziółka? Oczywiście, już robię. Dziękuję. Proszę mi je przynieść. Dobrze, o rany. Co się dzieje? Zaniosę tych ziółek. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Proszę. Dziękuję, uzdrowiła mnie pani. Naprawdę już od razu zaczęły działać? Tak, wszystko jest super. Dziękuję serdecznie. Wezmę od razu te kubeczki. Dobrze. Dziękuję pani Stefciu. Pani jest wspaniała. Ale wolałabym jednak, żeby pani... <gasps> O rany. Pani Stefciu, pogadamy później. Halo, halo, tak? Tak, już jestem. O rany, jaka ta kobieta jest zabiegana. Nawet nie ma czasu, żeby z nią chwilę porozmawiać. Nastawiłam zmywarkę. Biorę torbę i lecę na zakupy. Bóg, jest tutaj kto? Halo, halo, Asiu! Pani Stefanio! Asiu! No kurczę, gdzie są wszyscy? Dziwne. Asiu! Chwila, przepraszam. Karol, co ty tu robisz? No jak to co? Mówiłem, że wpadnę rano. O rany, przepraszam, totalnie o tym zapomniałam. Karol, przepraszam, ale wiesz co? Nie mogę dzisiaj się spotkać z tobą. Ale jak to? Byliśmy umówieni na śniadanie. Przepraszam, zjadłam już śniadanie, wiesz co, musiałam je zjeść w biegu, bo jestem bardzo, bardzo zajęta. A poza tym nie czuję się najlepiej. A co się dzieje? Nie wiem, jakoś tak. To chyba przez jedzenie. Możliwe, że się czymś zatrułam. Pani Stefania pysznie gotuje, ale właśnie ona za pysznie gotuje, za dużo jem i chyba przez to. Sama nie wiem, ale dzisiaj się nie spotkamy. Asiu, proszę cię, dlaczego taka jesteś? Umówiliśmy się już parę razy. Czuję, że mogłoby coś z tego być, ale sama mnie blokujesz. Karol, proszę cię, zrozum. Nie mam czasu, ale Asiu. Karol, zaczynam się denerwować. Jestem w trakcie bardzo ważnej rozmowy telefonicznej. Mam dwa meetingi dzisiaj. Robię właśnie pokaz mody i jeszcze sprzedaję trzy mieszkania. A ty masz czelność mówić mi, że nie mam dla ciebie czasu. Nie mam czasu, nie mam czasu dla nikogo. Niestety nawet nie mam go dla moich psów. Nie mam dla nikogo. Przepraszam. Kocham swoją pracę i nie zostawię jej.
Aha, zrozumiałem, że twoja praca jest dla ciebie ważniejsza. Żegnaj, pa. Ach, wróciłam. O, dzień dobry, pani Stefanio. Dzień dobry, Karolu. Jak miło cię widzieć. Poczekaj chwilę, zaparzę dla nas kawy, to porozmawiamy. Nie, przepraszam, uciekam. Ale jak to? Nie mów, że Asia znowu nie ma dla ciebie czasu. Niestety. Ach, ona jest taka zabiegana. Ciągle źle się czuje. Nie mam już jak do niej przemówić. Niestety ja to samo. Karolu, poczekaj chwilę, chociaż dam ci jakąś kanapkę. Proszę bardzo. Pyszne śniadanie zrobiłam. O rany, naprawdę pyszne. Dziękuję. Karolu, może zrobię ci kawę. Pogadamy. Nie, nie, uciekam. Ech, jak zwykle. Pani Asia nigdy nie ma dla niego czasu. Biedny chłopak, on się tak zakochał. Ona tylko praca, praca i praca. No dobra, szykuję ten obiad. Cóż ja mogę zrobić w tym? Ten Karol to niczego nie rozumie. Mam już go dosyć. Spotkaliśmy się trzy razy, a ten sobie wyobraża nie wiadomo co. O nie! Znowu to samo. O nie. Znowu? Tak, źle się czuję. Pani Asiu, proszę się położyć. Naprawdę, proszę się położyć. Praca nie ucieknie. Niestety, nie mam takiej możliwości. Mam jutro tyle rzeczy, że muszę to wszystko dzisiaj pokończyć. O rany, jest mi tak przykro. Może zaparzę znowu ziółek. Tak, tak, poproszę. Już się robi. Niech pani na chwilę usiądzie chociaż. No i dziękuję, jestem jak nowa. Czy jak pani to? Ojej, przepraszam, znowu nie porozmawiamy. Halo, halo, tak? No tak, już dzisiaj miałam ten meeting, tak? No, no, no. Biedaczka. Ciągle tylko praca. Dobrze, podam już może obiad, to chociaż może zje obiad. Pani Asiu? No nie, znowu. Nie, no ja nie wyrobię dzisiaj. Co się dzieje ze mną? Chyba muszę pojechać do jakiegoś lekarza, ale nie mam na to czasu. O rany, proszę usiąść. Myślałam, że pani trochę zje, ale widzę, że chyba nie bardzo. Ojej, no też mam wrażenie, że nic z tego nie będzie. Proszę jutro jechać do lekarza, zrobić badania, bo zaczynam się o panią martwić. Dobrze, postaram się, chociaż mam tak napięty grafik, że nie wiem, czy to się uda. Proszę mnie zrozumieć. Ja muszę jechać do domu, do wnuków, ale boję się pani zostawiać. Nie, Stefanio, zrób mi tylko tych ziółek, może trochę więcej. Zostaw proszę w butelce, ja będę sobie nalewała. Pójdę do lekarza, ale muszę zostać sama. Może faktycznie powinnam się położyć. Właśnie to bym proponowała. Dobrze, nie zmuszam pani do zjedzenia tego obiadu. Zjedz sama, Stefanio, proszę cię. Posprzątaj i możesz iść do domu. Dobrze, dziękuję. Może zostanę z panią na noc, bo bardzo się boję. Nie, nie, nie ma takiej potrzeby. W razie co będziemy pod telefonem. Idę teraz do łazienki, bo znowu będę wymiotowała. O rany, co się z nią dzieje? Chowam ten obiad na jutro. Sobie jutro odgrzeję najwyżej. Strasznie się o nią boję. Nie wiem, co jej dolega. Dobrze, pozmywam tutaj i lecę do domu. Zostawiłam te ziółka na stole. Proszę je wypić, a w razie co proszę do mnie dzwonić. Bardzo proszę. Chociaż i tak się zastanawiam, czy nie powinnam zostać albo wezwać lekarza. Nie, położę się trochę. Zaraz mi przejdzie, dziękuję.
Może czuję się chyba troszkę lepiej. Może coś zjem. Może ananasa. O nie, zasnęłam na dwie godziny. Nie wiem, co tam się działo w pracy. Muszę zajrzeć. O rany. Wszyscy na mnie czekali. Muszę zadzwonić i jakoś to im wytłumaczyć. Halo, halo? Mamo, mamo, może przerwiemy teraz rozmowę, bo muszę zadzwonić do moich pracowników. No mam dziwny głos, bo trochę słabo się czuję. Wymiotowałam już tyle razy dzisiaj, nie mam siły. Mamo, proszę cię, rozłączmy się. Co? O czym ty w ogóle mówisz? Jaka ciąża? Jaki test ciążowy? O czym ty mówisz? Mamo, proszę cię. Na pewno nie teraz. Nie, kiedy jestem u szczytu mojej kariery. Dobrze, mamo, pa. Jutro zadzwonię, cześć. No hej, przepraszam was bardzo. Musiałam uciec, bo naprawdę dzisiaj się bardzo źle czułam, ale jutro już będę w pełni sił i dokończę ten projekt z samego rana, albo może nawet popracuję w nocy. Więc bądźcie zwarci i gotowi, nic nie odwołujemy. Tak. No dziękuję, dziękuję. Trzymajcie się, pa. Co ona w ogóle wymyśla? Jaki znowu test ciążowy? Jaka ciąża? Rolem? Matko, nigdy. W ogóle z nikim nie chcę żadnych dzieci. Nie ma w ogóle takiej opcji. Dzieci by mi tylko zniszczyły karierę. Nie chcę tego. Nigdy. Najwyżej popracuję sobie przez całą noc. No dobrze. Pani Asiu, zrobiłam zakupy. Pani Asiu, gdzie pani jest? Pani Asiu, o rany. No nie, niech ona tylko nie mi nie mówi, że już pracuje. Zrobię jej kawę, bo czuję, że ona już jest na, na straży. Pani Asiu, Pani Asiu. O rany, Pani Asiu, czy pani śpi? Nie, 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 nie śpię. Przepraszam, musiałam przysnąć troszeczkę, bo nie spałam całą noc, tylko pracowałam. Nie spała pani całą noc? Proszę się napić kawy. Dziękuję pani Stefciu, pani mnie ratuje. Jak pani się czuje? No, chyba już dobrze, chyba jest okej. Cudownie, to zrobię śniadanie, ale może pójdzie pani do lekarza. Nie, nie, nie ma takiej potrzeby. Tak, proszę zrobić śniadanie, a tymczasem muszę odebrać. Halo, halo. No tak, jestem już. Tak, wchodźcie na meeting. Dobra, zrobię jej śniadanie. Pani Asiu, śniadanie stygnie. Już idę, już idę. Ale cudowności, jakie wspaniałe ciasteczka. Byłam dzisiaj w cukierni. Wow, chyba że pani nie powinna jeszcze może jeść. Nie, nie, tyle dobroci, ale pyszności. Zjem sobie. Pani Stefciu, jakie to było wspaniałe. Zaczyna się. Nie no, zaczynam się martwić. Muszę zadzwonić do pana Karola. Ja nie dam rady zmusić pani Asi do lekarza. Dzień dobry, panie Karolu. Tak, tu pani Stefcia. Panie Karolu, z panią Asią dzieje się coś złego. Proszę, niech pan przyjedzie, niech ją namówi na lekarza. Od wczoraj wymiotuje, ja nie wiem, co się dzieje. Bardzo pana proszę. Niech pan przyjedzie i zareaguje na moje wołania, na moje prośby. Niestety pani Asia nie reaguje, ja bardzo się o nią martwię. Proszę przyjechać. Dziękuję. Jak ja poprowadzę ten pokaz? Jak ja pojadę sprzedać te mieszkania? No dzień dobry. Karol, co ty, co ty tutaj robisz? Wszystko okej? No, a co ma być nie okej? Wszystko jest w porządku. O nie.
No właśnie widzę, że nie jest w porządku. O co chodzi? Asia, jedziemy do lekarza. Szybko, pakuj się. Nie, nie ma w ogóle takiej opcji. Jedziemy do lekarza, szybko. Pani Asiu, proszę. Czy to pani sprawka? Tak, przepraszam, ale bardzo się o panią martwiłam. O rany, lekarz, tylko nie to. Dobra, jedźmy, szybko, zbadamy się, zaraz wrócę. Mam bardzo dużo pracy. Dzień dobry. Dzień dobry, słucham. Przepraszam, z moją dziew... koleżanką, znajomą jest... Yy, źle się czuję. Czy możemy to zbadać? Tak, oczywiście. Zapraszam na drugie piętro. Dziękuję bardzo. Proszę się położyć. To będzie najlepsze. Karol, ja nie chcę leżeć na tym łóżku. Poczekaj chwilę, poczekaj, zawołam lekarza. Dzień dobry. Dzień dobry, słucham. Państwo na porodówkę? Nie, nie, nic z tych rzeczy. Moja dziewczyna po prostu bardzo źle się czuje. Czy można ją przebadać? Ale, ale jest w ciąży, tak? Czy to ciąża zagrożona? Nie, ona nie jest w ciąży. Po prostu trzeba ją zbadać. Aha, to pierwsze piętro. Pierwsze? Pan powiedział, że drugie. Może się pomylił. Dobrze, dziękuję. Dobrze, Asiu, poczekaj. Halo, halo, czy jest tutaj ktoś? Dzień dobry, słucham. Dzień dobry, moja dziewczyna źle się czuje. Czy można ją zbadać? Tak, oczywiście, oczywiście. A co jej dolega? Dzień dobry. Źle się czuję. Proszę ze mną, ja już zawiozę. Czy mogę wejść z państwem? Nie, nie. Weźmiemy pańską dziewczynę. My nie jesteśmy parą. Dobrze, proszę, nieważne, proszę się położyć. Teraz najważniejsze, żeby panią przebadać. Proszę założyć maskę, zdjąć okulary. Zobaczmy, co tutaj się dzieje u pani. Zobaczmy, co tutaj jest. Funkcje życiowe ok, tętno jest w porządku. Co się dokładnie dzieje? Wymiotuję cały czas. Wymiotuje pani. Mhm. No dobrze. Zróbmy U S G. U S G? No i mam dla pani radosną nowinę. Jest pani w ciąży, gratuluję. Może zawołamy chłopaka? Nie, jak to? Chwila, aż wstanę. Jestem w ciąży? Tak, gratulacje. Nie mówmy tego mojemu chłopakowi, dobrze? Nie mówić? Nie, nie, dziękuję, po prostu dziękuję. No dobrze, to musi pani teraz odpoczywać. Tak, y, y, jasne, będę odpoczywała. Dobra, wyjdę stąd po prostu, dziękuję. Do widzenia, proszę pamiętać o badaniach cyklicznych. Tak, oczywiście. Czy może pat-, potrzebuje pani pomocy? Nie, dziękuję bardzo. Potrzebuję. To dla mnie ciężka informacja, więc muszę po prostu usiąść. Dobrze, dziękuję. No i co, i co? Nie, nic, nic. Powiedzieli tylko, że muszę po prostu się oszczędzać. Jestem przepracowana. Aha. Karol, zawieź mnie do domu, proszę cię. I to wszystko? Nie dostajesz żadnej recepty, leków? Nie, to tylko wyczerpanie. Chodźmy, Karol, proszę cię. No dobrze.
Chodźmy do domu. Wróciliście i co? Nic, nic, to wyczerpanie. Wiecie co? Ja położę się spać, a wy proszę idźcie już do domów. Ale nie skończyłam pracy, zostanę z panią. Nie, nie trzeba. Dziwna sytuacja. Asia nie dostała żadnych leków, tylko ma leżeć. Czyli to naprawdę zmęczenie. No dobrze, idźcie proszę, bo źle się czuję, zostawcie mnie. Będę pod telefonem, pa. Rany, dziwna sytuacja. Weszła i wyszła stamtąd blada jak ściana. No nic, pewnie jest przemęczona. Dobrze, chodźmy. Obiad zostawiłam, więc sobie zjem. No dobra, słuchajcie, i tak myślę, że zakończymy dzisiejszą historię. Zobaczycie, co będzie w następnym odcinku. Jak widzicie, Asia no nie przyjęła za dobrze tej ciąży, no nie jest, nie jest za bardzo zadowolona. Hu, będzie ostro, <laughs> będzie się działo. Dobra, słuchajcie, zostawiajcie proszę subskrypcję, kciuki w górę, komentarze. Napiszcie mi koniecznie, czy podobał się Wam ten dzisiejszy odcinek i czy jesteście ciekawi dalszej części. A tymczasem trzymajcie się, buziaki, i do następnego. Pa, pa!